Dzisiaj mamy niedzielę rano. Tutaj ustalamy trasę. Piotruś tutaj nam będzie koordynował przebieg naszej wyprawy dzisiejszej.
Na trasę ustawia trasę.
Mamy zamiar pojechać taką piękną trasą widokową.
Pociągniemy to. Dzisiaj będzie pięknie.
Brane pod uwagę.
Tam są widoki.
O, a tam mamy piękne dzisiaj widoki na Tatry. No, wyruszamy z Bukowiny. Niestety wszystkie chwile fajnie szybko się kończą. Mamy do zrobienia, jak wczoraj mówiłem, parę kilometrów. Zobaczymy, jak nam trasa pójdzie.
Wstajemy po piątku, nie?
Może będzie fajnie, przyjemnie. Pogodę w każdym razie mamy jakby specjalnie dla nas.
Turystów spotkanych na trasie.
A pozdrawiamy wszystkich turystów na trasie. Jak jedzie Piotrek, uważajcie z drogi.
Z drogi śledzie.
<laughs> Bo Biba jedzie.
Wyruszyliśmy z Bukowiny. Jedziemy w tej chwili przez Ząb w stronę Witowa. Tyczymy nowy szlak. Jedziemy praktycznie na azymut. Coś tu się chyba stało. Załoga numer 4. Co się stało w załodze numer 4? O, odpadł kufer chyba, tak?
No, się oderwał. Pierwsze straty.
Oderwał się kufer.
I oby ostatnie.
Pierwsze straty. No. Kto to wymyślił takiego traka? Takie kolejny. Panie! Panie, Polaris nas spowalnia!
Za wolno.
Musimy się teraz przyczepić do drzewa, żeby Piotrek mógł się z tego rówka wyciągnąć. Brawo!
Nalałeś do paska.
Bagnet właśnie.
Dobry, tu stacja TVN Turbo. Chcieliśmy tutaj przeprowadzić wywiad z panem, któremu jak zwykle oleju brakło w Polarisie. Co pan powie o tej konstrukcji?
To tylko Polaris. Tylko Polaris.
Nie ma się co gniewać, prawda?
Nie.
Nie mamy żadnych innych kanałów do wyboru.
A ile panu brakuje tego oleju, proszę pana?
Nie wiem. Czekaj, ty zaraz.
Tyle? Tyle.
Tyle na miarce. <laughs> Tyle na miarce.
Przepraszam bardzo, pan tam ma silnik 1.4 TSI?
Tak.
To by się zgadzało.
Z VW. Z VW.
One tak mają, one muszą brać, tak.
Jak wrażenia?
Mariusz, ty zamiast nagrywać z drugiej strony, to patrz.
Co się tu stało? Co się tu stało?
Chyba zesrał się Żyła. Po prostu popuścił, chyba już nie wytrzymał, no i co no.
Ale to strasznie poszło.
Trzeba po prostu sprzątać po nim teraz, no.
Dostaliśmy dotację na termomodernizację. Tynkować.
Co tu się dzieje? Jaki mamy w tej chwili przejazd przez las, zryty przez quadowców, offroadowców, nie wiem. Ja pierdolę. Nie wiadomo, którędy i jak gdzie jechać.
Taki niewinny lasek, nie? Piotrek? Petarda. Znaczy taki zjazd tutaj jest ostry, ekstremalny. Widać, jak ciężko zjechać, jak się koła ślizgają. A jeszcze co najgorsze, teren jest bardzo mokry. Objazd drzewa. To, co w nocy się męczyliśmy tutaj, to w tej chwili mamy objazd drzewa. O. Proszę pana, chce się pan wywalić?
Aha, znowu zatrzęsło! Bum, czakalaka!
No. Jak się pan czuje?
Bardzo dobrze.
Dobrze, nie bałeś się?
Nie.
W ogóle?
No może troszkę. Delikatnie.
Dobrze prowadzi ten kolega?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. No to dobrze. Jedźcie bezpiecznie. Mamy jeszcze kawał drogi przed sobą. Jedziemy dalej. Nas zaskoczyła.
Znaczy Żyła, no ciebie na pewno.
Przynajmniej mnie.
Najbardziej ciebie chyba Żyła.
Ale wiesz, jak to fajnie, jak ci się wlewa do butów i nie możesz nogi wyciągnąć?
Ty dobrze, że to nie były gumowce, bo by gumowiec został.
Zastał. Jest impreza! Hej! Słuchajcie, dojechaliśmy do Wilamowic, jesteśmy już na miejscu, przejechane mamy około 200 km. Trasa była bardzo fajna, widowiskowa, ciekawa, z elementami dreszczyku, między innymi taplanie się w błocie. Dojechaliśmy cali, szczęśliwi. Także pozdrawiam.